Noc ciemna. Święty Jan od Krzyża. W noc jedną, pełną ciemności, udręczeniem miłości rozpalona, o wzniosła szczęśliwości, wyszłam niespostrzeżona, gdy chata moja była uciszona. Bezpieczna pośród ciemności, przez tajemnicze schody osłoniona, o wzniosła szczęśliwości, w mroki ciemności, w ukrycie wtulona, gdy chata moja była uciszona. W noc pełną szczęścia błogiego, pośród ciemności, gdzie mnie nikt nie dojrzał, jam nie widziała niczego, nie miałam wodza ni światła innego, ponad ten ogień, co w sercu mym gorzał. On mnie prowadził jasnością, bezpieczniej niźli światło południowe, tam, gdzie mnie czekał z miłością, gdzie nikt nie stanął istnością, o którym miałam przeczucie duchowe. O nocy coś prowadziła, nocy, ty milsza nad jutrznię różaną. O nocy coś zjednoczyła miłego z ukochaną, ukochaną w miłego przemienioną. Na mojej piersi kwitnącej, którą dla niego ustrzegłam w całości, zasypia w ciszy kojącej wśród moich pieszczot szczodrości, a wiatr od cedrów niesie pieśń miłości. Rankiem wśród wiatru, gdym jego włosy w pęki rozplatała, prawica jego pełna ukojenia szyję mą słodko opasała, żem zatonęła pośród zapomnienia. Zostałam tak, w zapomnieniu twarz mą oparłam o ukochanego. Ustało wszystko w ukojeniu. Troski żywota mojego skryły się wszystkie w lilii wonnym tchnieniu.